W poprzednim odcinku.
Może by tak zapis gry zanim zginę.
I tak to jedzie dalej.
Dzięki, kocie. Urząd, który sprawujesz, jest nadzwyczaj przydatny. Zwłaszcza, że chodzi o zapis gry, więc jestem ci dozgonnie wdzięczny. Natomiast teraz musimy wejść sobie na dół. Co jest?
Sebastian. And Joseph, too. I dragged you into this. What have I done?
A, tam gadasz, nagle wyrzuty sumienia. Daj spokój, kid. Gorsze rzeczy mi niestety objawiły dziś planety. Okej. Ale oni się strzelają, a my nie mamy czym. Trochę bez sensu. Oh shit. Oho. No cześć. Um. Okej. Ała. Spluwa. I amunicja. Wreszcie. Mam spluwę. Bum. Jest ich więcej. Ożeż w dzioba. A, to nie wybucha. To wybucha. No spoko. Wyrzucacie amunicję. Wyrzucacie, zaczyna się. Jestem taki dumny, taki zadowolony, taki szczęśliwy. Kidman, jako ty masz ładną pupę. Tu, prawda? Czy on wyrzucił karabin i amunicję, ten koleś, którego tutaj zdjąłem? Chyba nie. Nope. Niestety. Mówi się trudno. Mam pistolet, ale bajer i mam jeszcze toporek na wypadek, gdybym chciał kogoś zdjąć po cichu. Mogę też ich spychać w dół. Niezłe jaja. Okej. Okej. Jak to pełny? Nie. O, czym prędzej, czym prędzej, czym prędzej, czym prędzej, czym prędzej, czym prędzej. Nie zdążyłem. No dobra.
Fuck off! Gnida. Co za gnida? Pozwoliłem mu się podejść. To nie fair. Znaczy fair, ale... Ej. What? What? What are you doing? Fuck. Podnoś amunicję i spierdzielamy, nie ma co. Muszę się stąd wydostać czym prędzej. Pronto, amigo, pronto. Kid, nie teraz, błagam cię. Wiem, że jesteś zmęczona i tak dalej, ale no rany boskie. Nie. Okej. Teraz, żeby stamtąd nie wyszedł, to jeżeli nie wyjdzie, to będziemy mieli drogę wolną i to będzie okej. Będę nadzwyczaj zadowolony. Wręcz w niebo wzięty. Okej. Taratam, tatam. Dzień dobry, ciemne pomieszczenie. Ha. Czy ja mogę zrobić tak? Zajebiście. Ciemno tu. What the fuck? Crimson City Center. Local traffic. Paranoia. South. What?
Shit!
Oh fuck! Co mam zrobić? Mój Boże, jak ja tej postaci nie lubię. Przecież jej nie strzelę w lampę, nie? Fuck off! Fuck off! Już po mnie. Już, dziękuję. Zajebiście, było super, ekstra. Było po prostu świetnie, jestem zachwycony. Jestem zachwycony przebiegiem sytuacji, jestem po prostu w niebo wzięty. Zaczyna się. Po prostu jak ja tego nienawidzę. Nawet przycelować nie mogę, jak do mnie świeci, to jest żenujące. To jest po prostu ża...
I'm not running this time.
A, czyli mamy ją jednak zastrzelić, tak? Trzeba było tak od razu. O Jezu.
Leslie.
Kurwa, no to ja, co mam zrobić, jak nie mogę strzelać? Czy to znaczy, że nie może świecić? Może. Może świecić jak cholera. No cze. Ehehehe. Ekstra. A z chęcią.
Did Ruvik send you? Well, I hope he gets the message.
What the fuck?
Sebastian?
Zmęczyłem się i nie mogę się odwrócić. Niedobrze. Nie podoba mi się to, co widzę. A gówno widzę. Pracodawca?
If you hadn't come along.
Save it for later. There are probably more of them around.
Sebastian? What is...
Stay back. She's my responsibility.
I'm sorry for putting you through this. I don't want to hurt you any more than I already have. He might try to stop me through you.
A little hasty with that gun, kid. What is it you plan on doing?
What I have to do.
No! You do what we say. You will come back with that boy, or you will disappear.
Zaczyna się.
You really think you can do anything to stop this?
Nie chcę nic mówić, a nadzwyczaj dobrze się bawi ten pracodawca.
Stop, damn it! You don't understand!
We don't need your excuses, kid.
Okej. Wow, shit.
You run because you're weak. You're afraid of us.
Oh fuck. Wow.
Whoa, what the fuck is that?
Nie wiem, ale jest duże, jest robakiem. Okej. Fajny tyłek.
Joseph. Can't be.
This thing gonna run?
Only one way to find out.
Shit!
What are you doing? Answer me, kid.
Fuck this place.
Zajebiste, po prostu jestem zachwycony tym. Naprawdę. Koniec rozdziału trzeciego. Zapisz grę. Owszem. I jedziemy dalej. Jestem zachwycony tym, jak bardzo dużo jest powiązania między... W ogóle w przeplot fabuły. Jak dużo się wyjaśnia. To jest po prostu genialne. <laughs> Po prostu genialne.
Can you discern between evil and good?
No, no, no!
Nie!
Damn it! Fuck!
Teraz jestem naprawdę zły. Bardzo, bardzo zły. Znowu jestem... Ech. Rozdział czwarty. Narodziny ducha. Znowu jestem wściekły, bo nie mam broni i, i co, i gówno. Nic nie chciałem. Hej. O, rany boskie, a liczyłem, że...
I will not be kept here.
What the? Maybe I can burn through it.
A czym chcesz to... What? A! Sorry, Ruf. Okej. Kurde, tak mi się dobrze strzelało z pistoletu. Nie, musimy go odebrać. O, rany boskie.
Leslie! Huh!
Przełazimy kiedy? Cześć.
No, don't risk it.
Hold on. I think I see another way down. I'll meet you on a lower level.
At least they're all right.
Gówno widzisz.
Please. Just stay out of my way.
No. Kurde, i o to się popstrykaliśmy. Nie! Kiedy? Chciałem, żebyś podniosła kasetę. Dziękuję.
After surviving the fire incident and subsequent abuse from his parents, it's a miracle Ruben can function at all. His work comes from a place that isn't motivated by fear or money or social standing. His motives are more pure. I would say that he is obsessed with the chance to relive and remold reality so he can be with her again. His scarring is heavy, both physically and emotionally, but he longs for his lost sister. His love for her borders almost on an incestuous level, but as long as it provides motivation, so be it.
Ha, ciekawe. No cóż, Ruben Victoriano, czyli Ruvik, kochał się w siostrze. Psychol. Freudowski penis. I tyle. What? Leslie! Leslie! Shit. Słyszę ich na górze. The fuck. Nie każcie mi walczyć z niczym strasznym.
Trzeba podpalić ten obraz.
Ruvik's trying to take control of him. Maybe I can stop him.
Okej, a jak, gdzie, z czym? Oh shit. To nie będzie łatwe. Tam jest topór. Mam cię. Teraz ty. Nadzwyczaj bardzo się nam przydasz, wierz mi. Ty.
He is my vessel. I am in control.
Oh shit. Oh fuck. Prawie tego nie przeżyłem. Czego nie dacie im broni do diabła? Nie skręcaj, dobry pies. Giń. Łoj, ale się ubrudziłem. Ty się przydasz. Choć nie ukrywam, że bardziej potrzebuję toporka. Leslie, trzymaj się, już po ciebie idę. O kurde.
It works. Holy shit. Maybe I can stop Ruvik then.
Co jest? Ktoś jeszcze jest? Nie. I mam nadzieję, że się nie mylę. Okej. No to fruniemy. Sru.
Dajcie mi topór. Topór mi dajcie. Fuck. Mam butelkę. Na cholerę mi butelka. Potrzebuję topora.
Leslie! Leslie, where are you?
Wiedziałem, że coś tu słyszę. No dobra. A tutaj jest zejście niżej. Czyli tam jest coś ukryte. Hej. Pralki są tu ukryte. I ty. Hmm, tylko ty pokazujesz trzy. Czemu? Czego ty nie pokazujesz nic? Dziwne. A, kolory. Dobra, żółty na trójce. Jest. Teraz niebieski, oj, niebieski i czerwony. Czyli potrzebujemy cyfry niebieskiej i czerwonej. Gdzieś tam w tym pomieszczeniu. Również ukrytej pod światłem. Dobra, niech będzie. Czerwone dwadzieścia dwa. Okej, znalezione. Czerwone dwadzieścia dwa, niebieskie trzynaście. Czerwone dwadzieścia dwa, niebieskie trzynaście. Czerwone dwadzieścia dwa, niebieskie trzynaście. Jej! Mam cię. Dziękuję. I fruniemy dalej. A ja bym z chęcią wziął w ręce broń. Więc dajcie mi spluwę. Kiedy? Nie męcz się. A jeszcze jesteś ładniutka. Swoją drogą, jaka jest wasza ulubiona postać kobieca w grach? Napiszcie mi proszę. Ostatnich najlepiej, chociaż generalnie. Ciekaw jestem, ile osób powie Lara Croft. Niemniej napiszcie, jaka jest według was najładniejsza i ulubiona. Cześć kocie! Już pędzę. Kot się bawił misiem, który jest... To jest lalka. Martwa lalka. Hej! Cześć koteł. Zapisujemy grę. Nie martwcie się, widziałem obok kanapy leżącą kasetę, którą właśnie teraz sobie przesłuchamy. No cześć.
I revisited the Victoriano estate yesterday. It's a vestige, a mere husk of what was bound to be such a home of promise. Mobius reaped nearly everything of value when we took on the research ourselves, but Reuben's notes indicate he was involved in something else. There were plans for another STEM prototype.
Data about using receptors to transmit the brain function wirelessly to unaware users. It's borderline parapsychology, but these schematics and the scientific backup provided seems sound. What was he planning to do with such a thing? There's only one way to find out for certain, but I must continue these experiments in private, away from their prying eyes. I will not let them know, lest they take this from me as well.
Ciekawe, co też doktorek kombinował tymczasem. Co jest tutaj?
Hold me close and hold me fast. This magic spell you cast. This is La Vie en Rose. When you kiss me, heaven sighs, and though I close my eyes, I see La Vie en